Ile razy zdarzyło się wam, że jakaś świetna gra przeszła praktycznie bez echa, a dopiero po latach zaczęto ją doceniać? W świecie gier wideo takie przypadki nie są rzadkością, czasem oczywiście winny jest marketing, czasem premiera w złym momencie, a czasem po prostu gracze nie byli gotowi na coś nowego. W dzisiejszym materiale pokażę wam top dziesięć niedocenionych gier, które przy swojej premierze nie zdobyły należytej im uwagi, ale dziś wiele uznaje je za prawdziwe perełki. Witajcie, ja jestem Sarna, zachęcam was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do tysiąca już niedaleko i oczywiście zapraszam was również na mój kanał Discord. A teraz lecimy z topką. Spec Ops The Line. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła strzelanka osadzona w realiach Bliskiego Wschodu. Ale to tylko pozory, bo jest tak naprawdę brutalnym studium wojny i moralności. Gracz trafia do zniszczonego Dubaju i krok po kroku odkrywa,
Jaka?
Dubai's running out of time, gentlemen.
że nie ma w tej historii ani dobrych, ani złych.
Let's move.
Są tylko tragiczne konsekwencje podejmowanych decyzji. To jedna z nielicznych gier, która nie boi się łamać czwartej ściany i zmusić gracza do refleksji nad własnymi wyborami. Problem w tym, że w dniu premiery większość ludzi zobaczyła tylko kolejnego klona Call of Duty i kompletnie ją zignorowała. Dopiero po latach zaczęto o niej mówić jako o jednej z najbardziej przejmujących gier wojennych w historii. A skoro jesteśmy już przy Spec Ops The Line, to mam dla was dobrą wiadomość. Szykuję osobny, dłuższy materiał, w którym rozłożę grę na czynniki pierwsze i opowiem szczegółowo o jej fabule, symbolice i przesłaniu. Naprawdę warto czekać, bo to będzie jeden z najbardziej ambitnych projektów na kanale. Drakengard to seria, która zaczęła się na PlayStation dwa i od początku wyróżniała się mroczną, wręcz niepokojącą fabułą. Nie znajdziemy tutaj typowej opowieści o bohaterze, który ratuje świat.
Nie no jaka?
To historia pełna szaleństwa, okrucieństwa i naprawdę trudnych decyzji.
Kojarzona swojego kojarzenia.
Sama rozgrywka łączy elementy R P G, walki wręcz i starć powietrznych na grzbietach smoków. Niestety, mechanika bywała toporna, a sterowanie momentami frustrujące, przez co wielu graczy zniechęciło już na samym starcie. Jednak ci, którzy przetrwali, odkryli niesamowitą, wielowątkową opowieść, która później dała początek serii Nier.
Nie, ale to Zdecydowanie.
To właśnie dzięki Drakengard powstały jedne z najbardziej cenionych gier w historii, ale sama marka nigdy nie zyskała rozgłosu, na jaki zasługiwała. Krążą plotki o remasterze tej serii. Natomiast czy świat jest na to gotowy, żeby pokazać bohaterów takich jak ksiądz, który jest pedofilem, lub dziewczynę, kobietę, która zjada dzieci? Nie wydaje mi się. Kiedy mówimy o grach, które są dziełami sztuki, Okami zawsze znajduje się na szczycie listy. Ta produkcja od studia Clover zachwyca stylem graficznym inspirowanym tradycyjną japońską kaligrafią i malarstwem tuszem. Gracz wciela się w wilka, będąc inkarnacją bogini Amaterasu i używa magicznego pędzla, by rysować symbole, zmieniając świat.
Na przykład przywrócić życie uschłym drzewom czy rozciąć przeszkody. Gra zdobyła rewelacyjne recenzje i do dziś uchodzi za jedną z najpiękniejszych tytułów w historii. Ale sprzedaż była katastrofalna. Powodem była słaba kampania marketingowa i fakt, że wyszła pod koniec życia PlayStation dwa, kiedy już wszyscy patrzyli w stronę nowych konsol. Dopiero reedycja na P S trzy, P S cztery i P C pozwoliła jej zdobyć status kultowej perełki. I właśnie dzięki temu dostaliśmy też zapowiedź, że Okami dwa powstaje. Outward to R P G, które odwraca do góry nogami schemat gatunku. W większości gier fabularnych wcielasz się w bohatera wybranego przez los, potężnego wojownika tudzież maga. Tutaj jesteś zwykłym człowiekiem, słabym i podatnym na choroby, głód oraz zimno. Każda wyprawa to wyzwanie, bo musisz pamiętać o zapasach, o odzieży ochronnej i odpowiednim przygotowaniu, tym bardziej, że gra nie posiada minimapy. Gra słynie z systemu survivalowego, w którym brak jedzenia albo źle dobrane wyposażenie mogą oznaczać katastrofę. Do tego oferuje lokalnego koopa na podzielonym ekranie, co jest rzadkością w dzisiejszych czasach. Niestety, grafika była przeciętna, a budżet mocno ograniczony, więc gra wyszła praktycznie bez echa. Jednak ci, którzy dali jej szansę, wiedzą, że to jedna z najbardziej unikalnych przygód R P G ostatnich lat. Bo pamiętajcie, to nie grafika przesądza o tym, czy gra jest dobra, czy też nie. Twórcy legendarnej serii Gothic spróbowali czegoś nowego i stworzyli świat, w którym fantasy miesza się z science fiction. W Elex spotykasz zarówno rycerzy w zbrojach, jak i żołnierzy z karabinami plazmowymi. Gracz ma pełną swobodę w eksploracji otwartego świata i może decydować, do której frakcji chce dołączyć. Elex to gra z masą ciekawych pomysłów, ale też typowymi problemami studia Piranha Bytes. Topornym sterowaniem, niezgrabnymi animacjami i całą listą bugów. W efekcie wielu graczy szybko się odbiło, mimo że pod powierzchnią kryje się naprawdę wyjątkowy tytuł z klimatem, którego nie da się pomylić z niczym innym. Dziś Elex ma swoją wierną społeczność i doczekał się kontynuacji, ale sama gra nigdy nie przebiła się do mainstreamu. Niestety prawdopodobnie nigdy nie zobaczymy zwieńczenia przygody historii Jaxa, ponieważ studio Piranha Bytes się rozpadło. Rockstar Games to studio, które słynie z kontrowersji, a Bully jest idealnym tego przykładem. Gra przenosi nas do fikcyjnej szkoły z internatem, gdzie wcielamy się w ucznia Jimmy'ego Hopkinsa. Naszym zadaniem jest przetrwać w świecie pełnym szkolnych klik, nauczycieli i rywalizacji. Gra działa trochę jak miniaturowa wersja G T A. Możemy chodzić po kampusie, wykonywać misje, chodzić na lekcje i oczywiście psocić.
Jednak przez kontrowersje związane z rzekomym promowaniem przemocy w szkołach, gra została mocno skrytykowana i miała problemy z premierą w niektórych krajach.
I know, it's funny. I'm the girl in the dirty pictures, ha ha.
Przez to nie odniosła komercyjnego sukcesu, ale z czasem zdobyła status kultowy. Dziś wielu graczy marzy o kontynuacji, ale Rockstar jak na razie w tej sprawie milczy. To tytuł, który mógł stać się hitem, gdyby tylko więcej osób o nim usłyszało. Enslaved to gra akcji osadzona w postapokaliptycznym świecie, zainspirowana chińską legendą Wędrówka na Zachód. Fabuła skupia się na dwójce bohaterów, brutalnym wojowniku i sprytnej dziewczynie, którzy muszą współpracować, aby przetrwać.
There must have been thousands of
Gra wyróżnia się nie tylko ciekawą narracją, ale też świetnymi dialogami i wiarygodnymi relacjami pomiędzy postaciami.
tens of thousands?
Do tego pięknie przedstawiony świat, pełen roślinności, kolorów i ruin cywilizacji.
Why did the mechs try to kill us?
Niestety, kampania marketingowa praktycznie nie istniała, a sprzedaż była, jakby to powiedzieć, rozczarowująca. To sprawiło, że gra szybko została zapomniana, choć w rzeczywistości była jednym z ciekawszych tytułów tej generacji.
Is everyone here dead? I'm gonna die here, aren't I? Just like everyone else.
Wyobraźcie sobie anime w formie gry. I to anime, w którym bohater walczy z bogami wielkości planety. Tak właśnie wygląda Asura's Wrath. To produkcja pełna epickich pojedynków, przesadnych scen akcji i widowiskowych starć, które wyglądają, jakby wyjęto je prosto z najbardziej szalonych japońskich animacji. Sama rozgrywka była mieszanką bijatyki i interaktywnych przerywników filmowych, w których gracz wykonywał sekwencję Quick Time Event. Dla wielu graczy to była wada, zbyt mało faktycznej gry, za dużo oglądania. Ale dla tych, którzy dali się porwać tej stylistyce, było to naprawdę niesamowite doświadczenie. Niestety, niska sprzedaż i mieszane recenzje sprawiły, że tytuł szybko odszedł w zapomnienie. Dziś jednak ma status kultowej perełki, o której mówi się z sentymentem, a zdobycie tej gry czasem graniczy z cudem. Kena: Bridge of Spirits to gra od niezależnego studia Ember Lab, które wcześniej zajmowało się, uwaga, animacją filmową. I to od razu widać, bo tytuł wygląda jak pełnometrażowy film Pixara. Historia skupia się na młodej przewodniczce dusz, która pomaga zagubionym duchom odnaleźć swój spokój. Gra urzeka swoim klimatem, przepięknymi lokacjami i uroczymi stworkami, które towarzyszą bohaterce. Sama rozgrywka jest prosta. To połączenie platformówki z lekką walką i dość ciężkimi bossami, ale całość ma w sobie niesamowity urok. Ale niestety, premiera zbiegła się z głośnymi tytułami triple A i gra trochę zginęła w natłoku większych premier. Mimo to z czasem zdobyła grono fanów, którzy docenili jej ciepło, artystyczny styl i serce, jakie twórcy włożyli w ten projekt.
Radiata Stories to jedna z tych japońskich er pe gów, które miała potencjał, by stać się klasykiem, ale niestety przepadła w tłumie innych premier. Gra wyszła też pod koniec życia PlayStation dwa i nie miała praktycznie żadnej promocji. A szkoda, bo oferowała naprawdę unikalne rozwiązania. Świat gry tętnił życiem. Każda postać miała swój harmonogram dnia, a gracz mógł rekrutować do drużyny ponad stu siedemdziesięciu bohaterów, każdy z własną historią i stylem walki.
I had to know that I was still human.
To dawało ogromną różnorodność i zachęcało do wielokrotnego przechodzenia gry.
I needed to know that I hadn't completely lost my humanity.
Tym bardziej, że nie posiadała jednego zakończenia. Do tego fabuła była pełna humoru, ale i dramatycznych momentów. Niestety, przez słabą sprzedaż i brak kontynuacji tytuł popadł w zapomnienie. Dziś pamiętają go głównie najwięksi fani J R P G u. A czy ty, mój drogi widzu, pamiętasz o tej grze? I to już koniec mojego zestawienia dziesięciu gier, które w dniu premiery nie zdobyły należytej im uwagi, ale z czasem udowodniły, że były czymś wyjątkowym. Każda z nich pokazywała, że nawet brak sukcesu komercyjnego nie oznacza, że gra nie może stać się kultowa i na zawsze zapisać się w pamięci graczy. A teraz pytanie do was. Jakie gry wy uważacie za niedocenione? Może macie w swojej kolekcji tytuł, o którym mało kto pamięta, a który zrobił na was ogromne wrażenie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, bo chętnie poznam wasze propozycje. A kto wie, może uda się zrobić kolejną część z tego zestawienia, bo tak naprawdę tego typu gier jest jeszcze cała masa. Ode mnie to już wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć!